Wyobraź sobie bardzo ciekawe przyjęcie. Przyjęcie, na którym nie brakuje jedzenia, nie brakuje picia, nie brakuje mnóstwa ludzi. Nie brakuje ludzi, których bardzo lubisz i szanujesz, takich, których kochasz. Nie brakuje na nim ludzi, których od dawna nie widziałeś, przyjaciół, z którymi od kilku miesięcy, a może i lat nie rozmawiałeś. Wielu ludzi, którzy byli albo są bardzo bliscy twojemu sercu, ale jakoś nigdy nie było czasu, żeby do nich zadzwonić. Nagle ktoś robi ci niespodziankę i zaprasza wszystkich na jeden dzień i na jedną godzinę do twojego domu. Super, prawda? Cieszyłbyś się, gdybyś mógł nagle zobaczyć ludzi, których nie widziałeś od wielu lat? Wszystko pięknie, ale ty nie masz szans z nimi porozmawiać, bo to dzień twojego pogrzebu. No właśnie. A więc zanim twoi najbliżsi zaproszą na twoją imprezę pogrzebową, musisz odhaczyć jeszcze parę rzeczy w tym życiu, więc lecimy z tym bouncem. Dlatego, że życie samo się nie przeżyje. Zapraszam do obejrzenia.